Witamy w naszym poniedziałkowym dzienniku finansowym. Oto dzisiejsze nagłówki gazet finansowych.
Silne raporty ekonomiczne z USA pomogły wzmocnić indeksy kompozytowe S&P 500 oraz Nasdaq do rekordowych zamknięć w piątek. Ceny ropy spadły o 3% po tym, jak prezydent USA Donald Trump ponownie naciskał na OPEC, aby zwiększyć produkcję ropy celem obniżenia cen benzyny. Brytyjscy i irlandzcy premierzy zobowiązali się do współpracy z partiami w Irlandii Północnej w celu ożywienia osłabionego zgromadzenia w Stormont. Para dolar-jen mocno się wahała na ostatniej sesji, stochastyczny RSI wchodzi w obszar wyprzedaży. Cena ropy naftowej zyskała imponujące 3,7% na ostatniej sesji, ATR wchodzi w obszar o dużej zmienności. Para funt-dolar poszła do góry na ostatniej sesji, zyskując 0,1%, stochastyczny RSI osiada w obszarze wyprzedaży. Para dolar australijski, dolar amerykański wykazała niewielkie zyski na ostatniej sesji, rosnąc o 0,4%, stochastyczny RSI osiada w obszarze wyprzedaży. Wydatki osobiste w USA o 12:30 GMT, klimat biznesowy w strefie euro o 9 GMT, poziom optymizmu przemysłowego w strefie euro o 9 GMT. Aukcja trzymiesięcznych bonów skarbowych w USA o 15:30 GMT, aukcja sześciomiesięcznych bonów skarbowych w USA o 15:30 GMT, poziom optymizmu konsumentów GfK w UK o 23:01 GMT.
Mamy nadzieję, że nasz poniedziałkowy przegląd finansowy okazał się przydatny i w imieniu nas wszystkich życzymy dnia udanych inwestycji. Nie zapomnij zalogować się jutro rano, aby uzyskać najnowsze wiadomości o wydarzeniach z rynków finansowych.